Got that money. Voodoo. Yeah.
Yo, siemano, obejście patcha, apartamenty. Yy, tutaj mamy tak, że teraz zaczynamy właśnie drugą postacią. Dzięki Majek, ostatnio na live nie widziałem, że mi dałeś donecika. Dzięki, yy, zajebiście mordo, dzięki, dzięki, dzięki i pozdrawiam. Dobra, na postaci pierwszej mam na slocie cztery, pięć, sześć najdroższy apartament, który ja mogę kupić, który mnie stać. Na drugiej postaci, tak jak tutaj, mam te najtańsze. W tym momencie one są tam dwanaście tysięcy, trzynaście i czternaście chyba. Więc pierwsza postać, na jakim jest stać? Stać mnie na trzysta tysięcy apartament, to taki kupuję. Na dwieście to mam taki, nie? Abym miał te najdroższe, które mnie stać. Na drugiej postaci, tak jak tu widzicie, te trzy najtańsze na slot trzy, cztery, pięć, sześć. Więc aby te inne apartamenty na pierwszej postaci były droższe niż te dwanaście tysięcy, trzynaście i czternaście. Dobra, strzałkę w dół, wybieramy postać fabuły. Zaraz jak będę wybierał postać, to też będę musiał zatrzymywać aplikację, to znaczy, że albo Spotify'em, albo ten zarzutu klipów, więc start online, zagraj w G T A, sesja dla zaproszonych, na tym komunikacie czekam. Zaraz jak potwierdzę ten komunikat, to wchodzę w dashboard i spamuję na Spotify albo te galerie rzutów i tam przytnij, ale ja używam Spotify. Potwierdzam, żółte kółko po prawej na dole, w dashboard spamuję X-em i zatrzymuję aplikację. Wchodzę z powrotem do G T A. Pierwszy komunikat akceptuję. pięć sekund czekam, drugi akceptuję. To jest tylko na P S cztery, ja nie wiem jak to się robi na Xbox, sorry, może Scholec wam nagra. I czemu mi Spotify nie załadowało, bo ja mam podłączoną nagrywarkę i tam mam taką opcję wyłączoną, więc u was się Spotify załaduje, jak się załaduje, to wyjdźcie z niego i wejdźcie w grę po prostu, nie? Ładuję mnie teraz pierwszą postacią moją, tam gdzie mam te najdroższe apartamenty. Co teraz robię? Wchodzę w telefon i po prostu kupuję teraz te najtańsze. Więc wchodzę w tanie, tam od, od najniższego, oj. I kupuję te najtańsze i stawiam je na te cztery, pięć, sześć, tam gdzie mam te najdroższe. Tak jak widzicie, teraz mi ta kasa się zwraca. Po całkiem glitchu, jak tam masz pojazdy czy coś, nic się z nimi nie stanie, wszystko zatrzymasz.
Więc tam nie bój się, że jakieś pojazdy stracisz. Nie, nie, nie. Zrobiliśmy, wchodzimy w start, opcję, idziemy na zmień postać. No Xboxem się robi tym netcatem, ale no nie wiem, już nie mam Xboxa, więc nie mogę wam tego pokazać. Dobra, tak jak widzicie, druga postać ma na tablicy błąd. Ma błąd. Wybieramy ją. Teraz jak wcisnę zaraz na powrót do G T A Online, to na dwa kliknięcia już się dołączy do kogoś. Więc już będę miał na dwa kliknięcia do jakiegoś znajomego, obojętnie jaki. Tutaj troszkę się ekran zawiesi. Zaraz jak mnie znowu będzie tak się ruszać ekran i mnie będzie prawie wrespić, to dwa razy klikam P S przycisk i dołączaj do znajomego. Jeszcze nie, jeszcze nie. Zaraz mnie tak rzuci. I teraz na dashboard dołączam i teraz spamuję po prostu spokojnie X-em. Spam, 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 bo będzie komunikat i go jak najszybciej sobie potwierdzę. Nieraz troszkę się długo czeka z tym ładowaniem, ale jest ok. Respimy znowu pierwszą postacią. Co teraz zrobię? Start online i zmień postać. Pierwszy komunikat akceptuję, drugi komunikat anuluję, a trzeci komunikat daję na powtórz, więc kwadrat. Więc tam co był, pierwszy akceptuję, czekam dwie sekundy, drugi anuluję, dwie sekundy czekam i trzeci daję kwadrat, więc powtórz. Jesteśmy znowu drugą postać, idziemy znowu na fabułę.
I teraz od tego momentu będziemy robić to samo. Start, opcje, sesja dla zaproszonych. Czekam na komunikacie. Potwierdzam. Po prawej na dole żółte kółeczko zapisywania. Szybko wchodzę w dashboard i spamuję na Spotify. Wyłączam pod Spotify i wracam do gry. Pierwszy komunikat akceptuję, dwie trzy sekundy czekam, drugi też akceptuję i zaraz mnie wczyta znowu na sesję. W sumie tu będzie jeden kroczek inny, więc nie pomylcie się, bo będziecie w długim ładowaniu, jak to się stanie, tak jak nie zrobicie, tak jak to pokazuję. Tu znowu sprzedaję te apartamenty. Tak jak widzicie, znowu mam te stare, co miałem, a mam właśnie te milion pięćset już mi właśnie doliczyło. Miałem pierw osiem milionów, teraz tam dziewięć. Widzicie, i mam też te znowu te drogie apartamenty z powrotem. Kupuję wszystkie te trzy najtańsze znowu na te sloty cztery, pięć, sześć. Potem znowu w start online i zmień postać. Postać będzie miała znowu tabliczkę z błędem, ale teraz nie daję powróć do G T A fabuły, tylko teraz daję na X, więc chcę wejść tą drugą postacią, co ma tabliczkę błąd, wejdę w nią na online. Teraz mam taki czarny ekran i to troszkę będzie się ładowało tutaj. I dopiero zaraz, jak mnie załaduje do tej sesji, to daję strzałkę w dół, idę znowu na fabułę i od tego momentu zaczynam praktycznie ten cały glitch od nowa. Więc od tego momentu teraz zaczynam wszystko od nowa. To było na tyle, trzymajcie się na razie. Yo!